No, w sumie tak.
W gimnazjum na wosie miałem zadanie, żeby, ro- żeby rozróżnić tych Kaczyńskich.
Dobra, stój. Kurwa. Zno...
No właśnie miałem zadanie, pamiętam, w gimnazjum.
No to jeden
No, że tak powiem, teraz
Strasznie dużo...
był czarno, jeden był
jest łatwo.
Mieliście dziwne zadanie.
czarno-biały.
No wtedy jeszcze...
Ej, nie no, widzowie, znowu oznaczacie golca, dajcie mu spokój.
Ja pierdolę, Dawid.
O Boże.
Co?
To tam się po, pie... po pieprzyku się rozpoznawało.
A, to, to ja w innych czasach chodziłem do szkoły chyba.
No właśnie...
Nie, jak oni byli młodsi, to oni zagrali w filmie y, o dwóch takich, co grali w...
No, ukradli księżyc.
No.
No.
Ej, bez kitu, pamiętam jak zajebali księżyc i zamienił się w... Nie, ukradli bochenek chleba i zamienił się w kamień. To było całkiem ikoniczne.
No to ikoniczne to jest teraz, to po...
Nie, nie, ma to, ma to, ma to, ma to, ma to.
Zrobił!
Jest,
Zrobił to!
Zrobił!
jest.
W końcu! Widzicie, faktycznie trzeba było gadać.
Cisnął widzowie! Yeah. Byłem tutaj!
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan.
trzydzieści sześć, nie, trzydzieści siedem godzin. Boże, dzień.
Ile, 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 ile ci zajęło?
dwadzieścia siedem tysięcy ludzi.
trzydzieści siedem godzin.
Ja pierdykam, prawie dwa dni życia kminisz to?
Ja pierdzielę. Brat Golec jest z ciebie dumny w tym momencie, na pewno.
Dzięki. Ja cię, ale leci. Nie no, widzowie.
Ej, okej, zgaduję, że nie byłem jedyną osobą, ale zakładałem wszechświat, w którym Bartek się podjara tym pierwszym skokiem i z przyzwyczajenia zrobi w lewo jeden.
Ja pierdolę.
I nawet jak wskoczy, to się odbije gdzieś tam dalej.
Dobra, Bartek, odpalaj D L C.
No.
Jesteś, jesteś w gazie, jesteś w gazie.
Ej, Bartek, to weź już zacznij speedrunować, skoro masz takie dobre podejście teraz, no.
No ja